Dwa dni, aby usprawnić relacje w Twoim zespole. Czy to możliwe? Z tym narzędziem tak. Siła różnic w zespole. Sprawdź, co Was różni i przekonaj się, jak wykorzystać tę wiedzę w Twojej firmie. Zapraszam serdecznie. To podcast o tym, jak pracować w zgodzie ze sobą. Jak budować swój przekaz, żeby klient Cię rozumiał. O komunikacji bez barier w biznesie, z klientem i w zespołach. O rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią Ci pracę, ale sprawią, że pokochasz projekty, wzmocnisz swoją markę i będziesz działać na własnych zasadach. Gotów, żeby lepiej rozumieć klientów i mówić ich językiem? Zapraszam Cię na biznesowe potyczki językowe. Agnieszka papaj Wing twoja, dodatkowa para skrzydeł. W połowie kwietnia wzięłam udział w szkoleniu. Było to szkolenie stacjonarne, co samo w sobie było dla mnie ogromnym wyzwaniem. Szkolenie stacjonarne dla trenerów Disc D3 Train the Trainer. Za mną dwa dni pełne praktyki, ćwiczeń, pokonywania swoich obaw i ograniczeń. Jako introwertyczka mega obawiałam się tego szkolenia. Dwa dni pracy z dynamiką zespołu, wiedzy o budowaniu szkoleń szkoleń, które z jednej strony wspierają lidera czy liderkę i ich team, a z drugiej strony pozwalają poznać ten zespół i nauczyć się go od podszewki. Poszerzyłam wobec tego perspektywę o naszych stylach, rolach zespołowych, postawach, wartościach. Naprawdę cieszę się, że mogłam tam być. Czego się nauczyłam podczas tych dwóch dni szkoleń? Dzisiaj chciałabym Ci o tym opowiedzieć. To o co w tym chodzi? Siła różnic w zespole to autorskie szkolenie firmy Effectiveness, u której szkoliłam się na certyfikowaną konsultantkę Disc D3. I w ramach tego akurat warsztatu konsultanci Disk D3 mogą zdobyć uprawnienia trenerskie w zakresie pracy właśnie z tym narzędziem, i potem mogą już działać samodzielnie w firmach. Jednak dla mnie to nie było tylko szkolenie na trenera, były to Dwa dni warsztatów, które dały mi o wiele więcej. Co takiego? Przede wszystkim większą pewność siebie wśród ludzi. Różnych ludzi, tak jak sama nazwa szkolenia wskazuje. Świadomość tego, że wybrałam właściwą ścieżkę rozwoju. Mam takie poczucie, że Disk D3. To narzędzie, które zastępuje mi wszystkie inne do tej pory. Wiem, jak pracować z zespołem, wiem, dlaczego ludzie są różni, na czym te różnice polegają i jak porozumiewać się z poszczególnymi stylami, jak mówić do osoby dyrektywnej, dominującej, jak do takiej inspirującej, wpływowej, a jak do wycofanej, takiej mniej asertywnej, która lubi działać na zapleczu. Zyskałam wobec tego narzędzie, które pozwoli mi. Przeprowadzać własne szkolenia w firmach. No i oczywiście, wiedzę, że siła zespołu tkwi w jego różnorodności. To, że jesteśmy różni, jest super. Wniosków mam mnóstwo, ale dziś przygotowałam dla Ciebie te, które w mojej ocenie najbardziej Ci się przydadzą. Mam ich tylko lub aż trzy. Wniosek numer jeden: ludzie są różni, ale przewidywalnie różni. To jest motto, które przyświeca Marce efektywność. Na każdym ich szkoleniu usłyszysz to zdanie. I teraz po tych dwóch dniach w pełni rozumiem, na czym polegają te zależności. O co w tym chodzi? To, że jedna osoba jest bardziej taka przebojowa, świetnie się odnajduje w towarzystwie, bryluje, jeżeli ma wokół siebie innych i po prostu do klienta będzie idealna, a druga rewelacyjnie sprawdzi się w analizie danych, kiedy dostanie komputer swoje zadania, krok po kroku będzie je realizować. Jedni i drudzy są potrzebni w Twojej firmie. Ale z każdym z nich będziesz się porozumiewać w inny sposób. Wniosek numer dwa. Świadomy lider to zaangażowany zespół. Na pewno słyszałeś już to zdanie w innych podcastach, jeżeli słuchasz mnie regularnie. Piszę też o nim dużo w social mediach, głównie na LinkedInie. To jest taki mój kanał do komunikacji o tym narzędziu, o Disk D3, o zespołach, o komunikacji. O co chodzi z tym świadomym liderem? Jeżeli chcesz zbudować silny team, team, który się uzupełnia, który się rozumie, który wie, jak grać do jednej bramki, to musisz rozumieć, na czym polegają te różnice. Różnice w komunikacji, szybko, wolno, emocjonalnie, na faktach. Różnice w wartościach, że jedni cenią tradycję, inni niezależność, jeszcze ktoś jest bardziej elastyczny i szuka rozwiązania win-win. Każda z tych osób może być w Twoim teamie i z każdą będziesz rozmawiać inaczej. Na czym polegają różnice w potrzebach, że jedni potrzebują więcej wpływu, inni więcej pieniędzy, inni zabezpieczenia swojej niezależności, albo takiego poczucia, że ich praca ma jakąś misję, ma jakiś wyższy cel. Każdy z nich ma inne potrzeby, w inny sposób realizuje się w firmie i komunikować też się będziesz z nimi w inny. Sposób, więc jeśli znasz te różnice w komunikacji, wartościach i potrzebach ludzi, z którymi pracujesz na co dzień, jeżeli jesteś liderem, który jest otwarty na tę wiedzę, to już wygrałeś. A ja pomogę wdrożyć Ci te informacje w Twojej firmie i nauczę Cię z nich korzystać. I wniosek numer 3: Disk D3 to kompletne narzędzie do budowania skutecznej komunikacji w zespole. Jeżeli znasz profile osób, które masz wokół siebie, to rozumiesz, z czego wynika ich zachowanie, co jest potencjalnym punktem zapalnym, kogo brakuje w Twoim teamie albo kogo jest za dużo i jak to wszystko poukładać, troszkę jak puzzle, aby cały zespół osiągał cele w zgodzie ze sobą. Bo jeśli ludzie są zaopiekowani, jeżeli czują, że Ty wiesz, jak z nimi rozmawiać, jeżeli dbasz o ich granice, o ich potrzeby, to wtedy nie będą odchodzić, będą z Tobą działać. Okej. Okay. No to teraz pytanie z tematu tego odcinka. Czy w dwa dni da się naprawić relacje w zespole, zbudować zaufanie między pracownikami i sprawić, że zaangażowanie wzrośnie o 200%? Raczej nie, ponieważ skuteczna komunikacja to proces. To się nie dzieje z dnia na dzień. Takie zmiany potrzebują czasu, ale w te dwa dni na pewno gwarantuję, Możesz poznać różne style działania i zrozumieć jak z nimi rozmawiać. Odkryjesz różnice w wartościach i potrzebach członków twojego zespołu. Zdiagnozujesz potencjalne wyzwania, potencjalne źródła konfliktów, będziesz wiedzieć jak im zapobiegać albo co robić kiedy już taki konflikt nastanie. Dowiesz się jak dawać feedback swojemu zespołowi. Poszczególnym osobom, jak motywować poszczególne osoby, aby chciało im się pracować dla ciebie i z tobą. Dostrzeżysz też, że każdy wnosi inną wartość do Twojego teamu. No i zyskasz narzędzie, które pozwoli Ci skutecznie wdrażać tę uzyskaną wiedzę w Twojej firmie. Czy to brzmi dobrze? To świetnie, dlatego że chciałabym dzisiaj zaprosić Cię do pewnego miejsca. Chciałabym Ci dzisiaj o czymś opowiedzieć. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o takich warsztatach, o takim szkoleniu w Twojej firmie i o narzędziu, które pomoże Ci te wszystkie klocki poukładać w spójną całość, to serdecznie zapraszam Cię na profil firmy LNT Empowerment na LinkedInie. I już mówię o co chodzi. Leader and Team Empowerment to miejsce, które stworzyłam wraz z moją partnerką biznesową Karoliną Brzuchalską przedsiębiorczynią, kołczką biznesu, trenerką mentalną. Co robimy w tej firmie? Wspólnie pomagamy liderkom, menedżerkom, CEO, szefowym, działom HR dogadać się z ich zespołami. A zespołom zrozumieć, że nie taki diabeł straszny. No nie taka szefowa czy klientka straszna, jak ją sobie wyobrażamy. My czasami demonizujemy tych naszych szefów, tych naszych klientów, członków zespołu. Wydaje nam się, że oni mówią w jakimś obcym języku, że nie da się z nimi dogadać. Da się. I my wam pokażemy, jak. A już w maju zaprosimy Cię na nasz wspólny podcast, z którego dowiesz się jeszcze więcej o skutecznej komunikacji w Twojej firmie i nie tylko. Dlatego obserwuj nas na LinkedInie LNT Empowerment i buduj z nami firmę oraz zespół swoich marzeń. Zapraszam Cię tam serdecznie i oczywiście do usłyszenia w kolejnym odcinku. I to nie będzie już odcinek biznesowych potyczek językowych. To będzie odcinek, który nagram wraz z Karoliną w ramach LT Empowerment. Także z przytupem zaczynamy wspierać zespoły i mam nadzieję, że do nas dołączysz. Trzymaj się ciepło. 好吧